Trzy, cztery. Wspomnienia z Będomina.
Wspomnienia z Będomina.
Kurwa, gdzieś ta żaba.
To nie tak robi.
Bijemy muchy. Nie, no bo tak.
Jestem głupia.
To nie. Dobra, cicho, nie chcę mi.
To gdzie one były?
Wiola. Nie spodziewałam się. A Wiola uciekła z kamery, żeby nie było widać.
Dmuchnęłaś we mnie.
Wiola tak.
<laughs> Paparazzi, stop!
No chodź, bijemy.
Stop, paparazzi.
W Będominie trzeba.
Nie, bo my jesteśmy najlepsze te.
Weź, bo się zaraz udusisz.
Ja mam dwie moce. Nie. O kurwa, błoto. Gdzie jest ta żaba?
Teraz będzie taka moc, że cię wyjebie tam na tam pod tamte drzewo, patrz.
Ona wygląda, jakby kozła. No bo o co chodzi? No bo to jest tak, bo ona się bała mnie, ja odbijałam piłkę do kosza, a ona uciekała, ja tak. A ona nie. Mój oddech, <laughs> mój oddech jest najlepszy.
Wiolka, Wiolka, tak nieładnie. Ja cię nagram i na fejsa.
No dobra. Trzemy.
Tylko lepiej nie grały.
Jak Chopin jakiś.
Du, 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 du. A ty co, kurwa, do Allaha?
A ja tak.
Do Allaha, nie na kolanach, nie Allahu.
Ej, gdzie jest ta żaba?
Mogę skończyć nagrywać?
And we're gonna let it burn, burn, burn. No bo to jest tak cicho.
Nie ma
Burn, we're gonna let it burn, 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 burn. Ale tak fajnie. Wake me up before you go, go.
Dominik!
Dalej nie umiem.
Weź, weź go puknij, Ola.
Wake me up before you go, go. No nie umiem tego serio.
Angelika. Ty.
Zgromadziliśmy się tutaj, aby zatwierdzić małżeństwo tych dwóch kochających się osób, Aleksandra Godlewska i Angelika Strzyżewska.
Ale mi serce boli, naprawdę, boję się.
Jo. Nie przerywaj ceremonii!
Nasza ceremonia tej, zamknijcie bramkę. Ej, oni już gadają tam coś?
Cicho, bo ci słońce zasłania. Ej, słońce wam świeci!
Chcieliśmy...
Dobra, już no.
Chcieliśmy złożyć kondolencje. Ja, czy ty...
Czy ty, Angeliko Strzyżewsko, bierzesz sobie za, za żonę?
Czy ty, Angelika Strzyżewsko? Czy ty, Aleksandro Godlewsko?
Czy bierzecie siebie za żony?
Ja tak, nie wiem jak ona.
<laughs> Godzia?
Tak, oczywiście.
Strzyż?
A więc w ramach moich Kondolencji, składam ci ofiarę.
No.
Taki oto skromny. Taki oto skromny. Pierścień zagłady. Tak się składa, że a ty zobacz na mnie.
Ja też mam dla Mina idzie! Wiela, bojkotuj to.
Tylko bo ochrona Ja nie mogę, stresuję się tymi uczorościami.
Dobra, bo nic nie widać szybciej, no już!
Teraz pocałujmy się.
Ko.
Już!
Słoneczny patrol.
No i co skurzyła?
Boję się, gdyż y, jesteśmy na wysokości pięćdziesięciu metrów.
Dobra, nie wiem, zobaczyć na na ty mogli.
Kurwa! Kurwa! Boję się! Mount Everest. Schodzą. Y, Ania zeszła. Ola schodzi. A ja z tym telefonem się spierdolę!